Dzień dobry, dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie, drogi słuchaczu i droga słuchaczko. To jest podcast Słowo Miłości na Dziś na kanale Inny Wymiar Sukcesu, jeżeli słuchasz tego na aplikacjach do słuchania podcastów, albo Ludzie Sukcesu, jeżeli słuchasz tego na YouTubie. Kochani, moi drodzy, mój drogi, moja droga, dzisiaj fajny podcast, a mianowicie to jest, uwielbiam to. Dobre myśli i działania nigdy nie mogą przynieść złych skutków. Złe myśli i działania nigdy nie mogą przynieść dobrych skutków. To tak jak w amerykańskim powiedzeniu, z kukurydzy wyrośnie tylko kukurydza, a z pokrzyw tylko pokrzywy. Czyli dobre myśli i działania i złe myśli i działania. Jakie myśli i działania towarzyszą Tobie każdego dnia? To jest pytanie do Ciebie. O czym myślisz w większości czasu w ciągu dnia? Czy są to dobre myśli, czy złe myśli? Czy myślisz negatywnie, czy pozytywnie? Czy te myśli przekładają się na dobre działania, czy na złe działania? Jeśli myślisz o tym, żeby kogoś okłamać, to zawsze będzie miało taki skutek dla tej osoby, uwaga, i potem dla ciebie. Jeżeli myślisz o tym, żeby komuś powiedzieć coś miłego albo powiedzieć prawdę, uwaga, to ciebie oczyści i da zrozumienie tej drugiej osobie. Jeżeli myślisz o tym, żeby stworzyć coś dobrego dla innych, uwaga, to przyniesie dobry skutek dla tych osób i uwaga, dla ciebie. Dlatego, że pomożesz, będziesz mieć radość, nie wiem, zarobisz, będziesz mieć satysfakcję, będziesz z siebie dumny. Uwaga, dla innych będzie to to, że oni odmienią swoje życie, tym samym odmienią życie swojej rodziny, swoich bliskich, będą mogli polecić to i całe życie ich się zmieni, zmieni się ich serce, zmienią się ich serca, ich dusza. Po prostu wejdzie w nich inna energia, inne emocje. To jest fantastyczne. Tym samym też chciałam powiedzieć, że jutro rusza kurs Uwierz w siebie. Jest to kurs online. Dlatego będziesz mogła i będziesz mógł jakby pracować albo przerabiać ten kurs wtedy, kiedy chcesz, ponieważ jest to całkowicie kurs, który jest online i będzie dostępny dla Ciebie od jutra wieczora, tak mi się wydaje, i będzie o 20% przeceniony, więc myślę, że warto z tego skorzystać.
I do tego będzie jeszcze workbook, czyli taka książka, którą można sobie wydrukować i tam będzie można popracować. Będą bardzo fajne ćwiczenia, które bardzo dużo Tobie, bardzo dużo, bardzo dużo, bardzo dużo, tak, dużo dadzą. Dlatego, że ja ten cały kurs wymyśliłam już kiedyś. Wymyśliłam to dla siebie. Jest to mój autorski jakby taki program i autorskie ćwiczenia. Niektóre sama wymyśliłam. Wiem, jak mocno działają, wiem, jakie mają skutki pozytywne i co mogą zmienić w Twoim życiu. I to dobre myśli, które będziesz musiał zacząć wprowadzać do swojego życia, dobre słowa i dobre działania przyniosą Tobie wiele pozytywnych zmian. Nie będzie tam złych myśli i złych działań. <laughs> Dlatego jest to dla osób, które chcą zmienić swoje życie na lepsze, które chcą zmienić swoje relacje na lepsze, które chcą zmienić swoje życie na lepsze, emocje na lepsze, nie wiem, finanse na lepsze, ponieważ to dzieje się w każdym aspekcie Twojego życia. Nie tylko w jednym, ale w każdym aspekcie. Te działania i ten kurs sprawią, że w każdym aspekcie Twojego życia zacznie się zmieniać. Jeżeli tylko podejmiesz kroki, będziesz wykonywać ćwiczenia, które tam są i nie poprzestaniesz, czyli będziesz wytrwały i będziesz konsekwentna. To jest bardzo, bardzo istotne. Zobaczcie, to jest fajnie napisane, to tak jak w amerykańskim powiedzeniu, z kukurydzy wyrośnie tylko kukurydza, a z pokrzyw tylko pokrzywy. Nie może być tak, że dzisiaj rozmawiałam z moim synem na ten temat, ponieważ razem czytaliśmy to. I ja mówię, zobacz, nie możesz posadzić nasionka marchewki i czekać, aż wyrośnie ci burak. <laughs> Nie ma takiej opcji. Po prostu nie ma. Nie ma takiej opcji, że ty tworzysz dobro, siejesz dobro, dajesz dobro i otrzymasz zło. Chociaż czasami tak jest, że ludzie jakby, no spotyka ich jakiś los, znaczy spotyka ich coś w życiu i los mówi, jeny, tyle dobra zrobili, a jakby spotyka ich coś złego. Wiecie, jakby każdego człowieka spotyka często, czasami coś złego. I ogólnie życie nie jest łatwe i życie nie jest proste. Pytanie jest też takie, że czasami wiele osób jakby robi coś dobrego dla innych, tylko dlatego, żeby pokazać albo żeby się przypodobać i tak dalej, i tak dalej, a w sercu czują jakby coś innego. I pamiętaj, że Bóg jakby patrzy na czystość serca, czyli na intencje, które są też w tym sercu.
I ja mówię teraz też do siebie. Naprawdę. I to jest mocne jakby stwierdzenie, mocne pytanie i mocne w ogóle zdanie. Czy jeżeli coś robisz, to robisz to z czystego serca, bo chcesz to zrobić i chcesz posiać to dobro, czy chcesz je tylko posiać, żeby otrzymać coś w zamian? Bo to, że chcesz otrzymać coś w zamian, to jest dobre, uwaga, ale niech nie będzie to tylko jedynym jakby twoim motorem napędowym do tego. Czyli jeżeli ty chcesz coś otrzymać, to daj, oczekuj dobrego, ale nie żeby tylko oczekiwać dobrego, bo ty coś dajesz. To jest nieprawdziwe wtedy. Dajesz wartość, otrzymujesz wartość, tak? Nie wiem, czy dobrze jakby się wyraziłam w tej kwestii. Myślę, że jest to zrozumiałe. Żeby dawać z czystego serca, żeby tworzyć coś z czystego serca, żeby robić coś z czystego serca. Chociaż ja wiem, że bardzo dużo ludzi nie robi tego i im się udaje. Tylko pytanie jest, jak długo i tak, jak długo im będzie się udawało, to po pierwsze, a po drugie, jakie oni mają życie. Uwaga, po trzecie, jakie mają emocje w sobie i czy są szczęśliwymi ludźmi, to się kryje w ich wnętrzu, bo oni mogą, wiecie, z zewnątrz wyglądać, że są super i tak dalej, ale w środku to wszystko ich gryzie, męczy, niszczy i tak dalej, i tak dalej. Znam takie przypadki. A znam takie przypadki, kiedy ludzie udają i mimo wszystko zagłuszają po prostu to w sobie i dalej robią. Też tak jest. Nie zmienisz tego. Dana osoba musi sama to chcieć zmienić. Mówiliśmy o tym wczoraj, żeby wyrzucić wszelkie odpady i nieczystości i złe emocje, ale każdy musi przejść to i zrozumieć we własnym czasie. Być może dzisiaj jest taki czas. Pamiętaj, że dobre myśli i działania nigdy nie przyniosą złych skutków. Dlatego, że jeżeli nie z tej strony dostaniesz dobro, jeżeli posiałeś dobro, to dostaniesz to z drugiej strony. Pamiętaj, że Bóg widzi twoje czyny, widzi twoje serce, widzi twoje zamysły. I jeżeli ty robisz źle i dostaniesz na przykład na chwilę coś dobrego, to dostajesz to na chwilę. Potem z drugiej strony i tak przyjdzie do ciebie to, co zasiałeś. Nie ma takiej opcji, to jest prawo. I tak jest. I jest w Biblii dokładnie napisane na temat siewcy, na temat siania i zbierania, na temat co siejesz, to zbierasz. Jakie myśli siejesz, takie będziesz zbierać owoce. Jakie działania siejesz, takie będziesz zbierać owoce. Nie możesz posadzić gruszki i czekać na jabłka, no nie. Albo na winogrona. Nie ma takiej opcji.
Chciałabym, żebyś się zastanowił i zastanowiła, jakie myśli w większości czasu w ciągu dnia zaprzątają Twoją głowę, a potem jakie działania, co robisz, co mówisz, w jaki sposób. To jeżeli zmienisz tylko jakby, albo zaczniesz zmieniać tylko jedną rzecz, na przykład właśnie te myśli, albo chociaż słowa, które wypowiadasz do siebie. Mówię o tym i uczę tego w kursie Jak uwierzyć w siebie, który będzie dostępny już jutro. Jeszcze raz powtórzę i przez 3 tygodnie będziecie mieli premierę minus 20%, więc skorzystajcie. A to będzie to już duża wartość, kiedy zrobicie jedną, dwie rzeczy, zaczniecie wprowadzać to w swoje życie. To jest po prostu coś, co zmienia nas. I nie jest to łatwe, naprawdę, bo jeżeli się przez 20-30 lat żyje w określony sposób, działa w określony sposób, to teraz trudno jest to zmienić. Ale uwaga, raz jeszcze powtarzam i powtarzam to często, warto, bo co to jest, kiedy włożysz wysiłek i zrobisz to przez miesiąc, 2, 3, 5, w porównaniu z resztą twojego życia, całą resztą twojego życia, jeżeli to nawet ma być 3 miesiące, 5 miesięcy i nauczysz się zmieniać ten sposób myślenia, o którym mówię w kursie właśnie, sposób działania, bo żegnasz się ze starymi nawykami, ze starym myśleniem, ze starymi uwarunkowaniami i zaczniesz wprowadzać nowe. Co to jest 2 miesiące, pół roku czy rok? Z resztą całą twojego życia to jest nic. Pomyśl nad tym, jakie myśli, działania masz i czy możesz je zacząć zmieniać. Do zobaczenia jutro w poniedziałek. Ściskam Cię, do usłyszenia, do zobaczenia, hej!